Witam na kanale Kaktusy Mrozoodporne. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co u mnie słychać w tunelu. Te trigiohiatusy zostały przesadzone w większości. I od razu widać efekty. Tutaj też się całkiem nieźle niektóre te rośliny mają. Tutaj jest zwykła Grusonia clavata. Ja ją miałem pod nazwą odmianą Rot. A tu chciałbym Wam pokazać w formie grzebieniastą, czyli cristata, odmiana Wiki. Mam jeszcze jedną Wiki, ale ta jest owszem grzebieniem, ale nie zbiera się. Do wzrostu jest po prostu demonem prędkości takim, że chyba już ze 4 lata jakieś delikatne ma przyrosty. Dlatego w tym roku kupiłem dużą. Na skalniaku też sadziłem tego Trigiohiatusa formę bezcierniową, ale tak się zastanawiam, czy go jednak nie wykopać. Trochę zaczynam go tam przygrzewać za mocno. Escobarie mają się całkiem fajnie. Echinocereusy również. Wszystko zapobiegawczo teraz opryskałem na przędziorka i zamierzam opryskać też na różne inne tam wełnowce i wredne owady.